KlopBabcia, bonsoir. Bonsoir to znaczy tyle po francusku, co dobry wieczór. No bo skoro jeszcze ciągle jesteśmy w tej zjednoczonej Europie, to używajmy jej języków, prawda? No to do roboty, taka sytuacja. Dwunastolatka i trzynastolatka podpaliły jeża. Tak, najpierw go ogłuszyły butelką, potem go podpaliły, a potem to wszystko wrzuciły na Snapchata, żeby się pochwalić. Dziewczynki były Polkami. 23-latek śmiertelnie ugodzony nożem. Ugodziciel był Polakiem. Pięcioletnia dziewczynka pobita przez pijanych rodziców. Rodzice byli Polakami. A pięcioletnią dziewczynkę zgwałcił tatuś, a trzynastoletnią dziewczynkę zgwałcił sąsiad. To też byli Polacy. Tego nie zrobili uchodźcy. Tego nie zrobiły arabusy, ciapate. To zrobili Polacy. Notabene te wszystkie określenia dla ludzi o innym kolorze skóry, innej religii, że to arabusy, że to ciapate, są tak obrzydliwe, że po prostu gdybym mogła, to bym wyżygała. Bo podobno Bóg jest jeden i On nas wszystkich stworzył. Ale to chyba zbyt trudne. Druga rzecz. W Polsce, na polskich drogach w 2016 roku zginęło prawie 3000 osób. Tak, 3000 osób. A w zamachach terrorystycznych w Europie w 2016 roku zginęło tak niecałe 200 osób. No. A ciapaci w Polsce nikogo nie zabili. To my ciapatych bijemy na ulicach, wyrzucamy ich z autobusów. Kiedyś polska gościnność była przysłowiowa, a teraz leży w kącie skopana, przez nas skopana. Nie jesteśmy już dla nikogo dobrzy i gościnni. Także reasumując, to nie uchodźcy są dla nas problemem. My dla siebie sami jesteśmy problemem. Polacy są największym problemem dla Polaków. To Polaków, a nie uchodźców należy nie wpuszczać do Polski, bo to Polacy zabijają Polaków, a nie uchodźcy zabijają Polaków. I nie należy Polaków wpuszczać do Polski, a tych, którzy już są w Polsce, należy internować za drutami. Tak, za drutami ich internować. I niech ich uchodźcy pilnują, tak.